Witajcie w następnej degustacji. Tym razem Perła Porter Bałtycki w małej 0,33 butelce. Piwo dolnej fermentacji o ciemnobrązowej barwie. Zasługą wykorzystanych w produkcji aż 5 słodów palonych jest wykwintna słodycz czekolady i karmelu przełamana goryczką chmielów lubelskiego i marynka. Piwo ciemne, mocne, pasteryzowane, alkohol 9,5% alkoholu, zawiera słód jęczmienny, ekstrakt 22% wagowo. Perła Browary Lubelskie S.A. Lublin. Proszę bardzo. Kapsel dedykowany, proszę bardzo. Perła Porter Bałtycki. Miło. I przejdźmy do piwa. Piwo jest ciemnobrązowe. Może z takimi niewielkimi rubinowymi przebłyskami, ale one są bardzo delikatne. Piana beżowa, niewielka, dosyć szybko padająca. Teraz została tylko taka leciutka obrączka na szkle. Aromat jest palony, trochę słodowości, lekki karmel. No i chyba tyle, nie ma zbyt dużo tych aromatów. Spróbujmy, co jest w smaku. Wasze zdrowie. Nawet jest takie średnie nasycenie, troszkę nawet gryzie w język. Jest karmelowo, troszkę czekolady, niewielka paloność, lekkie nutki kwaskowe, ale jest bardziej słodko i karmelowo. Nie jest za słodko, ale właśnie taka karmelowa słodycz gdzieś tutaj dosyć się uwydatnia. Jest ok. Jeśli chodzi o goryczkę, nie jest ona zbyt duża. Trochę paloności. Trochę czekolady. Do takiej gorzkiej raczej.
To nasycenie jest takie trochę bardziej takie właśnie gryzące. Ale ogólnie całkiem przyjemnie. Może dla niektórych będzie zbyt słodko i karmelowo, ale jest dosyć przyjemnie. Nie wiem, czy jeśli się go nie zostawi, nie będzie ono i <clears throat> przytrzyma trochę dłużej, nie będzie zbyt słodkie później, ale rzeczywiście jest jeszcze takie może nieco nieułożone. Jaka jest data? Nie jest zbyt długa. Jeszcze jakieś 8-9 miesięcy zostało. No, ale można by go poleżakować, tylko czy nie będzie zbyt słodki wtedy. Napiszcie mi w komentarzu, czy próbowaliście leżakować perłę i co z tego wynikło. A tak, no to chyba warto spróbować. Troszkę inny, może bardziej taki słodszy, bardziej karmelowy. No ale przecież czymś te portery muszą się różnić. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podobał mi się ten porter, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie!